Repninem. Dochodzi do zwołania Sejmu, który nazywa się Repninowskim, bowiem jego głównym scenarzystą jest właśnie Nikołaj Repnin, ambasador rosyjski w Warszawie. No i zostaje zwołany Sejm do Radomia. I Sejm przyjął prawa kardynalne, czyli po raz pierwszy spisano takie odwieczne zasady ustrojowe, których gwarantem była Katarzyna druga. Co tam wpisano między innymi? Wolną elekcję, liberum veto, prawo rokoszu, wyłączność szlachty ze sprawowania urzędów, władzę szlachcica nad chłopem, zakaz więzienia bez wyroku sądowego, unię z Litwą, przywileje Prus Królewskich. I gwarantem tych praw kardynalnych miała być Katarzyna druga. Prawa kardynalne są taką kolejną pieczęcią pokazującą, że Polska jest rosyjskim protektoratem. Jaki kraj niepodległy ma taki porządek prawny, w którym nie można niczego zmienić bez zgody obcego monarchy? A o tym mówią prawa kardynalne tutaj. Że jakiekolwiek istotne reformy ustrojowe wymagają zgody Katarzyny drugiej. Po co są te prawa kardynalne? Aby utrzymać Polskę w anarchii, w słabości. Aby nie pozwolić w Polsce na żadne reformy. Kiedy Sejm Repninowski zbliżał się do końca, doszło do kolejnego protestu przeciwko gwałtom rosyjskim w Polsce. Historyk Jerzy Łojek tak to opisał. Wtedy to dwudziestego siódmego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku, nikomu jeszcze nieznany, zaledwie dwudziestoletni poseł pomorski Józef Wybicki, sławny później działacz polityczny i pisarz, autor słów polskiego hymnu narodowego, w krótkim przemówieniu zaprotestował przeciwko wszystkim narzuconym Sejmowi projektom i zapowiedział wniesienie manifestu przeciwko legalności Sejmu do akt ziemskich warszawskich, co i uczynił tego samego dnia, ukrywając się potem przed szukającymi go agentami Nikołaja Repnina i uchodząc za granicę. Koniec cytatu. Sejm Repninowski kończy się, wydawało się, wielkim sukcesem rosyjskim. Przywrócono prawa polityczne dysydentom, ustanowiono w Polsce prawa kardynalne, których gwarantem była Katarzyna druga. Upokorzono króla Polski, którego przywołano do porządku, podporządkowano go sobie ponownie. Wydawało się więc, że sukces rosyjski jest pełny, ale w tym samym czasie, kiedy obradował Sejm w Radomiu, w barze na Podolu zawiązano konfederację. W barze na Podolu zaczynał się bunt, który wstrząśnie Rzeczpospolitą. Ale drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.